Witam Was, kochani, serdecznie w Tarocie Codziennym. Dzisiaj jest siedemnastego października, czwartek. Super, niedługo weekend. Nie wiem, jak ja przeżyłam ten tydzień. Dużo się działo. Jestem wykończona. A Wy? Dobra, kochani. Zaczynamy od Lenormanda, energia dnia. Statek, poszerzanie naszych horyzontów, klucz, nauka, dowiadywanie się czegoś nowego, czegoś istotnego i książka. Także dzisiaj się uczymy. Dzisiaj się uczymy i poszerzamy nasze horyzonty. A co nam chce tarot dzisiaj powiedzieć? Także skupcie się dzisiaj na nauce, na pracy, na odkrywaniu czegoś nowego. Znajdziecie odpowiedzi dzisiaj. A z mieczy następna karta, taka naprawdę wiedzy, odkrywania czegoś nowego. Dziewięć pucharów i diabeł. Okej. Okej. Kochani, patrząc na te wszystkie karty, na karty Lenormand, na karty Tarota, wspólnie te wszystkie karty tak sugerują, że dzisiejsze, że wydarzenia dzisiejszego dnia będą miały znaczenie zarówno w takim wymiarze waszym osobistym, jak i materialnym, czy intelektualnym. Statek jako karta podróży symbolizuje nie tylko takie dosłowne przemieszczanie się, ale również dążenia do osiągnięcia nowych celów, które mogą być fizycznie dalekie, jak również duchowo czy emocjonalnie jakieś wymagające. Także wy będziecie dzisiaj musieli może wyjść poza tą strefę komfortu i otwarcia się na nowe możliwości. Może to za-, dotyczyć zarówno kwestii zawodowych, rozpoczęcia jakiegoś nowego projektu, jak i waszych osobistych, odkrywanie nowych relacji, nowych wyzwań. Statek to również em, takie przypomnienie, że podróż to proces. Nasze życie jest jedną wielką podróżą. Może jesteście w trakcie większej transformacji, której pełne efekty będą dopiero widoczne z czasem. Klucz tutaj jest tą kartą przełomu. Pojawiają się rozwiązania, które mogą odmienić sytuację, nad którą się zastanawialiście. Klucz niesie ze sobą poczucie takiego, takie, takie poczucie, że jesteście blisko jakiegoś rozwiązania, rozwiązania jakiegoś problemu.
Ale masz też takie, będziecie mieli też takie zdolności do uchwycenia odpowiedzi i sukcesów. Także w pewnym momencie dnia możecie dostać jasną odpowiedź na pytanie, które Was nurtuje, lub znajdziecie sposób, aby otworzyć po prostu drzwi do nowych możliwości. Do tego mamy księgę i księga oznacza, że nie wszystko jest odkryte, może istnieć jakaś ukryta informacja, którą dopiero poznasz. Także to może być zapowiedź, że dzisiaj, w najbliższym czasie, dzisiaj albo w najbliższym czasie uzyskacie dostęp do jakiejś ważnej wiedzy, które, ym, która okaże się nieoceniona w waszej dalszej drodze. Okay? Jeżeli chodzi o tarota, mamy Asa Mieczy i to jest bardzo ostra karta. Zdecydowanie ona sugeruje taką jasność myśli, nowe pomysły, jakieś przełomowe decyzje. Także dziś, w dzisiejszym dniu możecie odczuwać przypływ energii intelektualnej, co pozwoli Wam jasno ocenić sy- sytuację, dokonać jakichś ważnych wyborów. Może pojawić się sytuacja, w której podejmiecie decyzję bazującą na logicznej ocenie faktów. As mieczy to również karta prawdy, także zdecydowanie dzisiaj coś może wyjść na jaw, co pomoże Wam lepiej zrozumieć daną sytuację. Tutaj się na pewno czegoś dowiemy. Do tego mamy dziewięć denarów. To jest karta tej naszej obfitości, sukcesu, niezależności. Także sugeruję, że dzisiaj możecie osiągnąć taki pewien, pewien poziom stabilizacji. Możecie być w stanie cieszyć się dzisiaj rezulta- rezultatami swojej ciężkiej pracy. Może to oznaczać, że dzień przyniesie momenty, w którym odczujecie taką satysfakcję z tego, co do tej pory osiągnęliście. To jest, ale to jest bardziej taka karta emocjonalna. To jest karta radości, tak jakby spełniło się coś dla was, na co czekaliście, jesteście szczęśliwi. Dzisiaj wieczorem możecie sobie zasiąść po ciężkim dniu przed telewizorem, wypić sobie tą lampkę wina i się cieszyć po prostu życiem. E, także dbajcie o siebie i cieszcie się tym dniem. Na końcu mamy diabła. I diabeł to jest ta karta naszych pokus, ograniczeń, zależności. Em, diabeł zwraca uwagę na materialne więzi, materialne również emocjonalne więzi, które mogą was zniewalać. zniewalać. E, także diabeł również przypomina nam o potrzebie jak gdyby uwolnienia się od negatywnych wpływów.
Dzisiaj możecie doświadczyć konfrontacji z czymś albo z kimś, co Was ogranicza. Czy to na poziomie nałogów, jakichś złych nawyków, czy toksycznych relacji. Diabeł może być również ostrzeżeniem przed przesadną kontrolą nad sytuacją lub jakimś nadmiernym przywiązaniem do rzeczy materialnych. Także dzień na pewno będzie przynosił taką silną energię przełomu, odkryć. Możecie być na progu odkrycia czegoś ważnego, coś, co może otworzyć drzwi do sukcesu, statek klucza z mieczy. Statek i klucz sugerują, że podróż, na której jesteście, ma na celu znalezienie odpowiedzi i osiągnięcie ważnego celu, ale może to wymagać uwolnienia się od pewnych ograniczeń i takiego pełnego wykorzystania waszej wiedzy, e, wiedzy, którą posiadacie. Mówię o tym księga i dziewięć, dziewięć pucharów również. Także bądźcie dzisiaj otwarci na to, co jest jeszcze nieznane, ponieważ zdobycie tej wiedzy może być kluczem do rozwiązania bieżących problemów. Używajcie dzisiaj swojego intelektu, aby podejmować jakiekolwiek decyzje, ale jednocześnie pamiętajcie o utrzymaniu równowagi pomiędzy materialnym a duchowym aspektem życia, bo ten diabeł, <clears throat> no coś niefajnie. Może pojawić się jakaś pokusa, aby unikać trudnych praw lub trwać w jakichś niezdrowych wzorcach. Także pamiętajcie, aby konfrontować się z tym, co was ogranicza dzisiaj. Także ta dzisiejsza energia wspiera was w podejmowaniu kluczowych decyzji, <clears throat> które mogą mieć długofalowy wpływ na wasz rozwój osobisty albo rozwój zawodowy. Ciekawe karty. I taka energia na dzisiaj. Także uważajcie na tego diabła, ale idźcie do przodu. Tutaj zdobywajcie tę wiedzę, bo tutaj wam coś przyniesie radość. Może niektóre tak już przyziemnie. Niektórzy z was mogą dzisiaj za dużo napić się tego wina, także uważajcie z, ty, z tym alkoholem. To dla niektórych. Także uważajcie z waszymi nawykami, bo dzisiaj ten diabeł może się pojawić. Um, ale ten diabeł to on tutaj przyniesie nam troszeczkę radości, tylko że diabeł, diabeł to jest taka karta, która przynosi nam tą przyjemność w jakiś sposób, ale zostawia taki niefajny smak w ustach później. Pozdrawiam Was, kochani, życzę Wam miłego czwartku.